Czy są tu fani Star Warsów? Jeśli tak, to zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Cześć, witajcie, z tej strony Rafał i Klocki, a dzisiaj zrobimy sobie modele ze Star Warsów. Ogólnie to będzie śmigacz, śmigacz śnieżny oraz A T A T ze Star Warsów. Wiem, że dużo osób oglądało poprzedniego shortsa, więc wiem, że chcecie też y, jak zbudować taki y, wielki pojazd. Pierw sobie zacznijmy w ogóle od tego mniejszego. I jest potrzebny nam zestaw w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W dwa tysiące dwudziestym roku był taki zestaw z właśnie takim śmigaczem i też czymś tam jeszcze i właśnie ten, ten śmigacz nam się przyda. Pierw zaczynamy budować takie coś, takie jakby o, o takie coś i do tego dodajemy takie coś z szybką, właśnie z tego statku i to prezentuje się o tak. Tył robimy, dajemy o takie coś, też ze zestawu i dodajemy sobie takie działko. I to montujemy, idealnie nam powinno wejść tutaj. Też potrzebujemy mieć skrzydła te boczne i robimy takie dwa razy. Dwie sztuki i montujemy sobie je od tyłu. Ja je muszę pierw zamontować. I wam pokażę. Teraz właśnie takiej budowli to już uprzedzam, że nie będzie długo, bo często były, było właśnie z Jurassic World, z, teraz ze Star Warsu, więc trochę tego było. O, i tak śmigacz się prezentuje. Od tej strony tak i od tej tak. Fajny mini model. Możemy oczywiście też tam włożyć figurkę. Jak coś to nogi od A T A T to nie będą fajne, bo zrobiłem je takie. Bo po prostu ta maszyna się nie utrzymała, bo zacząłem budować od głowy i ta głowa jest teraz wielka, ale za to się mieszczą tam cztery minifigurki. Głowę sobie budujemy o takie coś pierw. Tutaj dużo sterów, bo w zestawie jest mało chyba. Chyba. Tutaj montujemy sobie o takie coś i tu o takie coś. Oczywiście na takim jakby ruchomym elemencie. O, takie coś. To są klocki z Lego Store'a, które wam pokazywałem. I pierwszy ten, pierwszy element, czyli jakby ta szyb, ta jego przednia osłona, to składa się z takiego elementu i z takiego. I to montujemy o tak. Potem montujemy to... Czekajcie chwilę. Jak już mamy tak, to mamy takie coś, a z przodu takie coś. Montujemy takie dwa, takie dwa oto ukośne. Y, tutaj o tak.
I jeszcze drugi. O takie coś. I to montujemy sobie na wcześniej przygotowany element. Jeszcze wam to pokażę od tyłu. To musi być wszystko wzmocnione. Montujemy to sobie o tutaj. O i pochylamy całkowicie. I już mamy klapę pierwszą gotową. Teraz robimy dwie takie same. Ja wam pokażę, jak ja to zrobiłem. Tutaj jest jedna i druga. I takie dwie lustrzane odbicie. I te dwie jak już zrobimy, to wtedy wlepiamy sobie je o tutaj. O. I pochylamy. I już mamy to całe zasłonięte. A wiecie, po co dałem te klocki? Żeby było nie widać, tutaj by były widać szpary. Dlatego tak dałem. I drugie już cyk mam zamontowane i kabina jest prawie gotowa. Już możemy sobie dać figurki, jeśli to chce. Ja akurat dałem takich oto dwóch, plus takiego, co był w gazetce i takiego. Dwóch siedzących to sobie damy o tak, o tak. No i tutaj jeszcze pozostałe miejsce to możemy sobie dać ten T cztery. O, tutaj. Kabina się prezentuje tak. Dach też zrobiłem, też dach zrobiony prosto. Potrzebujemy takie elementy z ulicy z Lego City. Choć ktoś jak ma zestaw, to też może. Takie coś. I to montujemy o tak. O tak. Tutaj drugi element i o tak. No i to sobie montujemy na też wcześniej przygotowanym elemencie. Tylko to się może oczywiście, to będzie delikatna konstrukcja. To już uprzedzam. Jak się będzie chciało ściągnąć te boki, to jakby jego brzuch, to też będzie trudno. O, tak. I sobie to łatwo zamykamy i głowę mamy zrobioną. Tutaj mamy już przygotowany element. Dobra, pierw brzuch to sobie zacznijmy od takiej dużej konstrukcji. O takia. Tutaj trzy siedzenia, też z tyłu proszę, proszę, żeby zrobić miejsce. No i musimy wlepić ten element, ja wam to zaraz pokażę. I też pod spód sobie dać o takie coś. Bardzo warto by było, bo ta głowa wam będzie po prostu spadać. I może się to łatwo rozwalić. Więc warto mieć tak. Bo ja to budowałem, więc wiem, jak to było. No i zrobimy to sobie, żeby to było już takie stabilne. O.
Dobra, teraz do tego też oczywiście będziemy dawać działka z przodu, ale to już będzie. Tyłu robi się takie coś, żeby zakryć tą jakby brzydką tutaj te trzymania, co robiłem, żeby ten dach się nie zawalił. I dajemy to sobie o tak. O. Teraz oczywiście potrzebujemy te tylnie, ale pierw sobie potrzebujemy trzech szturmowców. Ja, czy, ja, i muszą być oczywiście, już wspominam, żeby nie było, że nie wspominałem i ktoś tam mi będzie mówił, że źle powiedziałem, to oni muszą być bez kasków. Szturmowców sobie dajemy tutaj, a kaski już wam mówię gdzie. Z tyłu też z gazetki mojej jest taki śmigacz i możemy go sobie dać, bo w zestawie w dwa tysiące dwudziestego roku to był też taki fajny właśnie, nie śmigacz, tylko yy, możecie mi napisać w komentarzu, bo zapomniałem, jak to się nazywało. I te hełmy sobie dajemy o tak. No i to jest na tym śmigaczu i teraz potrzebujemy pokrywy. Jedna pokrywa to będzie tak, z takim elementem, o takie duże, a druga to będzie taka. I ja to sobie zamontuję, to trzeba jakby tak, tą będzie trzeba było tak od góry zamontować, a tą to trzeba, żeby to było tak już pochylone, żeby ona była już trochę pochylona, że tylko wkładacie, bo jak właśnie mam, wam mówiłem, to to musi być wszystko dobrze zrobione i to jest delikatna konstrukcja. Można się tym oczywiście bawić, ale no nie tak, że się będzie to całkowicie otwierać, bo zaraz wam pokażę, o co tu chodzi. Zaraz wrócę za chwilę. Udało mi się to zamontować, ale to jest trudne i dzięki tym to to się właśnie tak nie da otwierać i tutaj ta tylnia część może wam spadać. Nogi wam pokazywałem, to, rob-, to róbcie takie coś. I takie cztery. I zamontować w tych miejscach o tutaj. Ja to sobie zamontuję. O ile to mi nie spadnie, bo jak to spadnie, to można się wściec. O, właśnie o tym mówiłem. Że to się tak rozwala. Nie wiem właśnie, dlaczego to się tak rozwala, ale może jest, że jest słaba konstrukcja. I w ogóle te nogi się nie umieją na tym utrzymać.
Ale to duża konstrukcja. Dobra, mam już to zrobione. To już stoi, postawiam przed kamerką. O, to stoi sobie o tak. Oto nasz A T A T zbudowany plus to. Pokazywałem wam na, też na shortsie, że właśnie ostatnio miałam, mam tego Kapitana Amerykę. Jak ktoś był na filmie, to wie. Tutaj mam z boku pudełko i też może zrobię was, dla was to z Minecrafta, bo sobie zbudowałem. No tak nie pytajcie, jest taki jakby mały piesio, zabawka, chodzący. O, i też tu z przodu, to już do bardziej tak muszę przesunąć. O, będzie widać. I trochę tutaj sobie was może potrząść. Muszę to sobie teraz ustawić w ogóle inaczej. Bo jak widzicie, ja tu tylko będę robił budowlę, bo tam, tam gdzie robię recenzję, to jest jakby słaba, słabe otoczenie. O. No i takie jakby z trzy strzałkami montujemy sobie o tutaj tak po bokach, żeby móc tym ruszać. O. No i nasz A T A T jest finalnie skończony. Tak to wygląda. Tutaj mamy ten śmigacz. No i można powiedzieć finalnie, że jest skończony. Dajcie jakąś łapkę w górę, subskrypcję. No i do następnego filmu.